Michał, Ola, śniadanie. Kto z Państwa napije się mleka?
Ja nie dziękuję.
A ja poproszę.
A zuch chłopak, proszę Cię bardzo.
Dziadku, przecież to jest papier. To dlaczego mleko się nie wylewa?
No właśnie, powinien się przecież rozmoczyć.
Słuchajcie, taki kartonik jest zbudowany nie tylko z papieru. Faktycznie zewnętrzna warstwa to jest papier, ale zobaczcie, w środku jest tutaj wprasowany przezroczysty polietylen, a tu co my mamy? Kto mi powie?
Aluminium!
Tak.
No ale po co aż tyle warstw? Nie wystarczyłaby tylko jedna polietylen i tak by się nie rozlewało.
Każda z tych warstw jest bardzo potrzebna i spełnia ważną funkcję. Zobaczcie.
Mamy dwa rodzaje tak zwanych kartoników do płynnej żywności. Opakowania nieaseptyczne i nieco bardziej złożone opakowania aseptyczne, czyli takie, w które między innymi nalewane jest mleko U H T. W obu typach opakowań najważniejszą warstwę stanowi papier, a dokładniej karton, który nadaje im sztywność i wzmacnia strukturę. Zewnętrzna warstwa polietylenu chroni opakowanie przed wilgocią, wewnętrzna zapobiega między innymi wsiąkaniu mleka czy soku w papier. W opakowaniach aseptycznych jest jeszcze cieńsza od ludzkiego włosa warstwa folii aluminiowej i sklejające ją z kartonem kolejne warstwy polietylenu.
Zastosowanie opakowania kartonowego zdecydowanie wyklucza potrzebę stosowania konserwantów. Dodatkowo w przypadku opakowań pochodzących z technologii aseptycznej można również wyeliminować łańcuch chłodniczy, gdyż produkty w takich opakowaniach zachowują długą przydatność do spożycia bez potrzeby chłodzenia. W dużym uproszczeniu można to porównać do domowych sposobów wekowania produktów, gdzie również bez potrzeby dodawania jakichkolwiek sztucznych składników produkty zachowują swoją świeżość i walory przez długi czas.
Papier stanowi od siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procent masy kartonika do płynnej żywności. Papier produkuje się z celulozy, a celulozę z drewna, czyli surowca w pełni odnawialnego. Właściwie zarządzane lasy, a z takich pochodzi drewno do produkcji kartoników, mogą dostarczać surowca w nieskończoność.
But how can we be sure that this is done right? Our main tool is uh, independent forest certification.
Jak możemy mieć pewność, że jest to robione właściwie? Naszym głównym narzędziem jest niezależna certyfikacja lasów.
And we uh, consider the most credible certification system to be Forest Stewardship Council.
Uważamy, że najbardziej wiarygodny system certyfikacji oferuje Forest Stewardship Council.
F S C has high standards and well balanced between environmental, uh, economical and uh, social aspects of uh, forest management.
Certyfikacja F S C prowadzona jest w oparciu o najwyższe standardy i gwarantuje zachowanie równowagi pomiędzy środowiskowymi, ekonomicznymi i społecznymi aspektami gospodarowania lasem.
It also secures traceability uh, through supply chain, from forest to final wood and uh, paper product.
Umożliwia także śledzenie łańcucha dostaw od lasu po końcowy produkt z drewna lub papieru.
We believe that F S C certified carton uh, strengthens our competitiveness in the marketplace and offers unique environmental proposition to our uh, customers, retailers, and uh, consumers.
Wierzymy, że certyfikat F S C wzmacnia naszą konkurencyjność i stanowi jedyną w swoim rodzaju ekologiczną propozycję rynkową o unikatowej wartości dodanej, którą oferujemy naszym partnerom z przemysłu spożywczego, handlowi detalicznemu i konsumentom.
Dziadku, ale do mleczarni czy zakładu, gdzie nalewa się sok, takie kartoniki trzeba przewieźć, prawda?
Owszem. Mhm.
I co, nie zgniotą się w ciężarówce?
A kto ci powiedział, że kartonik jest transportowany w takiej formie?
Oczywiście transport gotowych opakowań nie miałby najmniejszego sensu i ze względów ekonomicznych, i logistycznych. Tak zwany materiał opakowaniowy dociera do zakładów w zupełnie innej postaci. Mogą to być role, z których w mleczarni czy zakładzie produkującym soki specjalna maszyna wycina kształt opakowania, formuje i napełnia płynną zawartością. Innym sposobem jest dostarczanie materiału opakowaniowego w uprzednio przygotowanych wykrojach. W tym przypadku maszyna musi jedynie złożyć opakowanie i napełnić. Napełnione kartoniki opuszczają zakład i wędrują do sklepów. Największym problemem w czasie transportu jest tak zwane wożenie powietrza. Niezależnie od tego, ile masy ciężarówka ma na pace, spali podobną ilość paliwa. W interesie wszystkich, także konsumentów, leży, aby możliwie dokładnie ją zapakować. Wtedy koszty transportu maleją. Dobrze by też było, aby przewozić przede wszystkim produkt, a nie opakowanie, które stanie się odpadem. Tu także kartoniki ujawniają swe zalety.
Opakowanie kartonowe jest prawdziwym majstersztykiem logistyki. To dzięki temu, że jest ono bardzo lekkie. Średnia waga litrowego opakowania to około trzydzieści gram. Można więc powiedzieć, że trzydzieści gram opakowania chroni tysiąc gram zawartości. Poza tym prostopadłościenny kształt opakowań sprawia, że perfekcyjnie można wykorzystać powierzchnię paletową i dzięki temu oszczędzać koszty transportu i energii. Dzięki temu, że opakowania kartonowe są tak lekkie, w całej masie ładunku opakowanie to tylko pięć procent.
Dzięki temu, że sto procent powierzchni opakowania kartonowego można wykorzystać na zagospodarowanie elementami graficznymi, nie musimy już stosować żadnych dodatkowych etykiet czy naklejek, co również jest dużym ułatwieniem, jeśli chodzi o proces recyklingu. Opakowanie kartonowe jest recyklingowalne i tak naprawdę wszystko, co należy zrobić, żeby to opakowanie trafiło do recyklingu, należy je po prostu zgnieść i wrzucić do właściwego pojemnika.
Dziadku, czy takie opakowania też można przetworzyć? Tak jak puszki i butelki P E T? Skoro to głównie papier.
Tak. Do niedawna wprawdzie były problemy z oddzieleniem papieru od pozostałych warstw, ale to na szczęście już jest przeszłość.
A czy są do tego potrzebne jakieś e, specjalne fabryki?
Nie, to się odbywa w papierniach. Na terenie Polski mamy trzy takie papiernie, które zajmują się przetwarzaniem tego typu odpadów.
To chyba bardzo trudne.
No łatwe nie jest.
Przede wszystkim opakowania trafiające do papierni muszą być wstępnie posortowane. Następnie poddawane są procesowi rozwłókniania w tak zwanym hydropulperze. To urządzenie przypomina bęben dużej pralki wirnikowej. Kartoniki są tu wrzucane, zalewane wodą i mieszane. W ten sposób włókno celulozowe zostaje oddzielone od reszty warstw, czyli aluminium sklejonego z polietylenem, popularnie nazywanego polialum.
Ale żeby kartonik dostał swoje drugie życie, musimy go najpierw selektywnie zebrać.
Kartony po mleku i sokach to bardzo wartościowy surowiec wtórny. Zapotrzebowanie na nie stale wzrasta wśród polskich recyklerów. Ale jeszcze siedem lat temu sytuacja była zupełnie inna, gdyż w Polsce nie były prowadzone żadne działania w zakresie zbiórki i recyklingu tego typu opakowań.
W dwa tysiące siódmym roku powstało dobrowolne porozumienie na rzecz rozwoju systemu zbierania i recyklingu odpadów opakowaniowych po kartonach do płynnej żywności. Wśród jego sygnatariuszy znalazły się organizacje reprezentujące użytkowników opakowań, branżę gospodarki żywnościowej oraz firmy dostarczające materiał opakowaniowy. Ich dzieckiem był program Rekarton, którego celem stało się stworzenie sprawnego systemu zbiórki i zagospodarowywania tego typu odpadów.
W całym tym okresie program Rekarton zebrał około trzydzieści pięć tysięcy ton zużytych opakowań po mleku i sokach. Program Rekarton stale zwiększał poziom recyklingu każdego roku. W dwa tysiące trzynastym osiągnął dwanaście i pół procent spośród wszystkich wprowadzonych na rynek kartoników. Należy przy tym podkreślić, że program Rekarton działał w sytuacji braku właściwych uregulowań prawnych.
W ciągu siedmiu lat funkcjonowania programu zebrano i poddano recyklingowi taką masę kartoników, do której przewiezienia potrzeba ponad tysiąca ośmiuset tirów, które ustawione w linii jeden za drugim utworzyłyby kolejkę o długości prawie dwudziestu pięciu kilometrów.
Od stycznia tego roku funkcjonuje w Polsce komplet ustaw regulujący obszar zarządzania odpadami opakowaniowymi. Wraz z wejściem w życie rozporządzeń, które stanowią akty wykonawcze do ustaw, będziemy mogli mówić o kompletnym porządku prawnym regulującym ten obszar działań gospodarczych. Ustawy okołośrodowiskowe przenoszą na grunt polski dyrektywy Unii Europejskiej. Oczywiście jest to pewien proces i z całą pewnością możemy powiedzieć, że nie jest on jeszcze zakończony.
Nowe regulacje prawne dają szansę, że dostępność surowca wtórnego, jakim są zużyte kartoniki, będzie stale rósł. Także konsumenci mogą się przyczynić do poprawy tego procesu poprzez właściwą selekcję odpadów już na etapie gospodarstwa domowego.
A czy z takich zużytych kartoników można zrobić nowe opakowania na mleko czy sok?
Teoretycznie tak, ale jest to pozbawione sensu.
Dlaczego?
Ano dlatego, że na świecie jest tylko kilka zakładów produkujących tego typu opakowania, no akurat w Polsce my nie mamy. W związku z tym zbieramy najpierw takie opakowania, a później musielibyśmy je przesłać, nie wiem, tysiąc kilometrów albo może jeszcze dalej do takiego zakładu. I nawet gdybyśmy je wstępnie przetworzyli, to jest to pozbawione ekonomicznego sensu.
To co robi się z takich kartoników?
No to zobaczmy.
Celuloza odzyskana z kartoników jest bardzo dobrej jakości. Są to długie włókna, które można jeszcze wielokrotnie wykorzystywać. Z niej w Polsce produkuje się przede wszystkim papier i tekturę o różnej gramaturze oraz tekturę falistą. Odpad polialu powstały w procesie odzyskiwania celulozy w papierni jest wykorzystywany do produkcji tak zwanego plastikowego drewna, z którego powstają meble ogrodowe, uchwyty do narzędzi, ogrodzenia, gadżety. Drugi sposób recyklingu tego typu odpadów opakowaniowych nie wymaga rozwłókniania kartoników. Są one jedynie rozdrabniane, podgrzewane i sprasowywane. Topiąc się, polietylen zawarty w opakowaniu wiąże, wypełnia i uszczelnia strukturę wyrobu. W ten sposób powstają płyty wykorzystywane w budownictwie.
To są akurat właśnie mebelki takie robione z kartonów po płynnej żywności. To jest, tu jest tak, celuloza, polietylen i aluminium. I to, to, to w ogóle ma taką, jakby nie, nie chłonie wody.
Kartoniki po żywności płynnej są cennym i poszukiwanym przez recyklerów surowcem. Problem w tym, że jeśli trafią do pojemnika na odpady zmieszane, wtedy praktycznie nie da się ich już odzyskać. Dziś zaledwie kilkanaście procent wprowadzonych na rynek tego typu opakowań jest selektywnie zbierane i poddawane recyklingowi. Dla przykładu w Belgii, która jest tu liderem, to prawie osiemdziesiąt procent.
Aby to zmienić, potrzebne są nie tylko przepisy prawa oraz sprawnie działający system gospodarki odpadami. Ważną rolę odgrywają wszelkiego rodzaju kampanie edukacyjne, bo trzeba zmienić świadomość ekologiczną Polaków. Takie zadanie między innymi stoi przed Fundacją ProKarton, powstałą z inicjatywy producentów materiału opakowaniowego.
Już na poziomie gospodarstwa domowego należy kształtować odpowiednie nawyki segregacji śmieci. Dzieci powinny dostawać w szkole odpowiednią porcję wiedzy ekologicznej, a wśród dorosłych należy rozwijać modę na postawy proekologiczne. Ten właśnie cel stawia przed sobą Fundacja ProKarton. Przeprowadzamy społeczne akcje edukacyjne w ramach kampanii Karton Naturalnie, jak chociażby ta tutaj w Rzeszowie.
Musisz wrzucić tylko te kartoniki do kosza. Bardzo prosta zabawa. Pokażę ci jak, zobacz. Musisz wziąć tak i wcelować. Umiesz to zrobić? Już od godziny dziewiątej pojawili się pierwsi ludzie z surowcami wtórnymi, a akcja wystartowała o jedenastej. Akcja Karton Naturalnie polega na tym, że zbieramy kartoniki po napojach i rozdajemy za nie bilety do różnego rodzaju ośrodków kultury. Tutaj w Rzeszowie i w okolicy dostaliśmy bilety do teatrów, do muzeów, do galerii, na fitness, na jogę, na tor kartingowy. Ludzie się naprawdę bardzo cieszyli, mogąc wybrać różne oferty kulturalne. Za co? No właśnie za te kartoniki, które dzisiaj tutaj zbieraliśmy. Chcemy pokazać, że segregowanie odpadów, segregowanie kartoników to jest takie naturalne zachowanie, no i również kulturalne, dlatego że człowiek kulturalny nie tylko czyta dobre książki, chodzi do teatru, ale również codziennie potrafi dbać o swoje środowisko i w sposób kulturalny z tym środowiskiem się obchodzi.
A wy nie wybieracie się do szkoły?
Już, już.
Hola, hola, a nie zapomnieliście o czymś? Michał, proszę, a wiesz co z tym zrobić przed wyrzuceniem?
Zgnieść, by zajmował mniej miejsca.
Tak jest.
Dziadku, a czy trzeba zdejmować zakrętki?
Nie, chyba że aktualnie zbieracie w szkole. Ale jeżeli nie, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby kartoniki po sokach czy mleku wyrzucać razem z nakrętkami.
A do jakiego pojemnika?
To wszystko zależy od tego, gdzie się mieszka i jak w danej gminie jest zorganizowana selektywna zbiórka odpadów. No jeżeli chodzi o Warszawę, to tego typu odpady wrzucamy do pojemników i worków o kolorze czerwonym. Ale moi drodzy, czas do szkoły. Myk, myk, bardzo proszę. Biegusiem.